Polskie technologie medyczne jak najbardziej mogą konkurować na rynkach światowych i w Polsce jest ponad trzysta firm z branży, trzysta firm produkujących sprzęt medyczny. To jest stosunkowo duża ilość. Oczywiście rozpiętość jest duża, bo to jest od produkcji jednorazówek po produkcję zaawansowanej aparatury medycznej. Natomiast ja myślę, że takim dobrym współczynnikiem i wska- albo wskaźnikiem tego, czy te produkty są konkurencyjne, to jest wzrost sprzedaży eksportowej. A taki wzrost sprzedaży eksportowej z roku na rok jest. On jeszcze kilka lat temu był dwucyfrowy na pewno. Nie mam najświeższych danych, niestety te lata pandemiczne troszkę te statystyki zakłóciły, natomiast wiem, że on już kilka lat temu był na poziomie powyżej dwóch miliardów euro, co jest całkiem, całkiem pokaźną kwotą, jakkolwiek ciągle musimy sobie zdawać sprawę, że jest to niecały procent globalnego rynku. Także widać, że już nasze firmy, już nasi producenci są na rynku światowym, natomiast ciągle ten ich udział jest mniejszy niż nasz potencjał. Famed na tych rynkach eksportowych radzi sobie świetnie. Generalnie mamy takie dwa główne źródła, z których źródła sprzedaży. Rynek krajowy, na którym się bardzo koncentrujemy i ten rynek przynosi nam od trzydziestu do czterdziestu procent ogólnego przychodu rocznie. Natomiast te dwie trzecie sprzedaży to jest, to jest sprzedaż eksportowa. Obecnie jesteśmy już w stu jedenastu krajach, także to jest naprawdę duża ilość, z czego myślę, że siedemdziesiąt osiemdziesiąt krajów jest taką naszą już stałą bazą klientów i, i tam ta sprzedaż nie jest okazjonalna, tylko, tylko rzeczywiście jest stała, bo mamy również takie kraje okazjonalne, jak na przykład Turks i Caicos, które są kompletnie egzotyczne, czy Mauritius. No i nie możemy powiedzieć, że tam te nasze produkty sprzedajemy stale. Przy czym ta baza takich krajów, w których nasze produkty są rozpoznawalne i mamy stały kontakt i z partnerami biznesowymi, i ze szpitalami, jest, jest całkiem pokaźna. Pomaga nam w eksporcie to, że niemalże każdy producent sprzedaje na rynku krajowym. Szacuje się, że około czterdzieści procent sprzedaży to jest ciągle rynek krajowy. Taka jest średnia z tych ponad trzystu firm, o których wspominałem. W związku z czym każdy ma dobry dostęp do kadry medycznej, do, do lekarzy, do pielęgniarek, a ta kadra medyczna, ta, ten biały personel naprawdę jest na wysokim poziomie. W związku z czym będąc na rynku krajowym i móc zebrać informację zwrotną, wiarygodną informację zwrotną, ta, ta możliwość ulokowania produktów i przetestowania w takich warunkach klinicznych na całkiem wysokim, będących na całkiem wysokim poziomie, daje już bardzo dobrą sytuację wyjściową. Więc to jest, myślę, że taki pierwszy punkt. Mamy, mamy dobrą bazę merytoryczną. Drugi punkt związany jest z naszą lokalizacją w obrębie Unii Europejskiej, która stawia bardzo duże wymagania wobec wyrobów medycznych, wobec całego procesu wytwarzania wyrobów medycznych. I to jest świetna baza wyjściowa do dalszej ekspansji geograficznej, bo teraz tak, sprzedając w Polsce, my musimy te wyroby, te, te wymagania spełnić. Jeżeli spełnimy te wymagania, możemy sprzedawać w każdym kraju Unii Europejskiej. Natomiast jeżeli chcemy wejść na przykład na rynek amerykański albo chiński, no to musimy przejść osobną rejestrację typową dla danego kraju. Natomiast już te nasze wymagania europejskie są tak wysokie, że, że, że w zasadzie musimy się uzbroić tylko w cierpliwość i oczywiście przeznaczyć dużą kwotę pieniędzy, bo niestety te rejestracje są bardzo drogie, ale, ale te rejestracje są możliwe. I to, to myślę, że jest istotne, bo po co nam daje generalnie spełnianie tych warunków? Daje nam to, że produkty są wysokiej jakości i są bezpieczne. I, i tak te produkty są postrzegane później w innych krajach. Generalnie ta, ta, ta nasza lokalizacja w Unii Europejskiej dała nam też coś bardzo fajnego, dała nam nie tylko Made in Poland, ale Made in European Union, co sprawiło, że ta percepcja marki jest zdecydowanie wyższa niż kiedyś. Oczywiście duży jest również barier. To są bariery związane z wysokimi kosztami i wdrażania produkcji wyrobów medycznych. Wspominałem o tym, że te wysokie wymagania ułatwiają nam dalszą ekspansję, ale najpierw trzeba je przejść. Trzeba te rejestrację, certyfikację przejść, co, co nie jest liczone w miesiącach, tylko bardziej w latach od rozpoczęcia wprowadzania produktu na rynek. Następnie, jak już mamy ten produkt, no to musimy ponieść znowu wysokie koszty promocji produktu na, na poszczególnych rynkach. I teraz my, działając w stu jedenastu krajach, koncentrujemy się na dwóch trzecich z tych krajach, z, z tych krajów. I teraz proszę sobie wyobrazić, że w każdym z tych krajów musimy uruchomić jakąś, jakąś akcję promocyjną, czyli promującą naszą markę, promującą nasze produkty. Niestety z tym związane są koszty i dla takiego przeciętnego gracza na rynku, przeciętnego gracza, przeciętnego producenta aparatury, sprzętu medycznego, to są bardzo wysokie koszty. Nie ułatwia również sytuacja geopolityczna. Widzimy, że niektóre rynki się zamykają. My jesteśmy jednym z nielicznych producentów polskich, którzy sprzedają do Chin. Być może tylko jedyną firmą, która sprzedaje do Chin. Większość firm kupuje z Chin, my sprzedajemy tam. Natomiast Niestety widzimy, że, że ten rynek chiński się robi coraz bardziej hermetyczny i są bardzo duże ograniczenia na import wszelakich produktów, ale w tym również sprzętu medycznego. Są coraz trudniejsze rejestracje i coraz bardziej kosztowne. Obecna sytuacja na Ukrainie również jest, jest dużym ciosem w taką firmę nastawioną na eksport jak my, która przez wiele, wiele lat inwestowała w rynek rosyjski czy białoruski. I w ostatnich miesiącach podjęliśmy decyzję, żeby wyjść z tego rynku. I jeszcze jedną rzeczą w kontekście takiej geopolityki albo może bardziej geografii, to bardzo wysokie koszty transportu, koszty logistyki związane z dostawą produktów do odległych krajów i to ma oczywiście bardzo negatywny wpływ na koszt produktu, który jest takim prawdziwym kosztem dla naszego partnera biznesowego. Obecna koniunktura na pewno jest bardzo dużym wyzwaniem i to można powiedzieć, że pod każdym względem. Z jednej strony słaba złotówka przy zaopatrywaniu się w surowce w euro czy w dolarach nie pomaga, tak, i zwiększa generalnie koszty wytworzenia naszych produktów. Inflacja oczywiście wpływa bezpośrednio na koszty prowadzenia działalności. Energia, koszty pracownicze, to wszystko ma wpływ na koszt produktu i w wielu wypadkach my jesteśmy zmuszeni do tego, żeby zwiększyć ceny naszych produktów. Większość sprzedaży, osiemdziesiąt procent sprzedaży to są klienci publiczni. Taki szpital publiczny, który działa w trybie postępowania przetargowego, zazwyczaj otwiera temat na kilka kwartałów, zanim ten temat zostanie zamknięty. W związku z czym nasz partner biznesowy na przykład w Chile rozpoczyna pracę nad projektem z danym cennikiem i po trzech, czterech kwartałach okazuje się, że ten cennik już nie jest do końca aktualny, a koszty transportu w ogóle wpływają jeszcze negatywniej na, na rentowność takiego projektu. Tutaj jako eksporter z drugiej strony też trzeba o tym wspomnieć, że słaba złotówka pomaga przy sprzedaży w euro, więc jakaś kompensata, kompensata tego, co powiedziałem wcześniej, jest. Natomiast ciągle jest to, jest to, jest to negatywne, bilans jest negatywny. Od tych kilku lat szczęśliwie udaje nam się zachować stały wzrost naszej sprzedaży i, i to jest związane i z tym, że dystrybutorzy w poszczególnych krajach czy też klienci przekonują się do naszych produktów, jak również wchodzimy na nowe rynki zagraniczne. Oczywiście zawsze bardzo pomagają, pomaga współpraca z dużymi, z dużymi graczami, z organizacjami pozarządowymi, który, dla których jesteśmy już takim dosyć wiarygodnym partnerem. W Polsce współpracujemy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. W okresie pandemii udało nam się dostarczyć kilkaset łóżek za pośrednictwem orkiestry. Za granicą również współpracujemy z organizacjami pozarządowymi i efektami tej współpracy są dostawy na przykład sześciuset pięćdziesięciu łóżek za naszą wschodnią granicę, czy też stu sześćdziesięciu stołów operacyjnych na Bliskim Wschodzie. Obecnie pracujemy nad, nad dużym tematem na sto kilkadziesiąt stołów do Indii i wierzymy, że tutaj również uda nam się ten temat pozytywnie zamknąć.